Zebrał 6 katolików, ale i w gronie ukrył jednego muzułmanina. Zadaniem Dudzia jest wyeliminowanie ukrytego agenta. Zapraszam do oglądania kolejnego występu już u Hodo, czyli trójeczka.
Pan jest pasterzem moim, niczego
Czy Jezus był prorokiem? Jakie są 3 dni Triduum Paschalnego? Co mówi się przed przyjęciem Komunii Świętej? Czy ktoś wie, co to jest Ramadan?
Dobra, a więc została godzina, więc plan jest taki. Ubieram się, biorę koszulę, biorę perukę, aby nikt mnie nie rozpoznał, jakby były włączone kamerki. Dodatkowo zmieniam w ogóle styl, zostanę jesterem i moim planem jest, żeby w drugiej rundzie odpaść, coś takiego, potem bindy puszczę. To jest plan.
Pierwsza runda będzie krótka, masz tylko 5 minut, żeby wypytać naszych graczy o podstawy, a potem wyrzucić pierwszą osobę.
Dobra, to mam do was pytanie. Co powinien zrobić katolik po wejściu do kościoła?
Dobra, i chcesz, żeby każdy się wypowiedział, tak?
Tak.
No dobra, to od jedynki.
Przeżegnać się i zrobić znak krzyża wodą święconą.
Dwójka?
To zależy od osoby, nie? Podejść, przyklęknąć przed tabernakulum, ale tak jak jedyneczka powiedziała, też woda święcona i się przeżegnać.
Słuchajcie, to może czy ktoś coś innego by powiedział?
Ja mogę coś innego powiedzieć.
No dobra, to słuchamy siódemki.
To zależy od osoby. Jeżeli ktoś jest w liturgicznej służbie ołtarza, w zależności którędy wchodzi, jeśli wchodzi głównym wejściem, to powinien przemyć ręce w wodzie święconej, w sensie no palce i przeżegnać się, a jeżeli wchodzi przez zachrystię, tak jak ja zazwyczaj wchodzę, to po prostu uklęknąć i zmówić tam taką podstawową modlitwę.
To w sumie to samo powiedziałaś, tylko że dołożyłeś liturgiczną służbę ołtarza.
Ale fajnie, że dodał, fajnie, że dodał. Jesteście mocni, więc jeszcze jedno takie rozgrzewkowe pytanie. Ile razy katolik musi się modlić dziennie? Jedynka.
Niby rano i wieczorem, a tak naprawdę to można się modlić w każdej porze dnia i nocy.
Może te osoby, co jeszcze się nie wypowiadały, co?
No to generalnie nie ma jakiegoś konkretnego narzuconego, ale na przykład można się modlić rano, wieczór, podziękować za noc, podziękować za dobry dzień. To nawet specjalne modlitwy są na przykład nieszpory na wieczór.
Dobra, kto jeszcze nic nie mówił?
Ja to się modlę najczęściej rano i pod wieczór tak samo.
Dobra, i ktoś jeszcze? Za chwilę usłyszymy pierwszą wypowiedź naszego agenta. Zobaczmy, czy czymś się zdradzi.
Generalnie to nie ma takiej narzuconej liczby modlitw, przynajmniej ja nigdy nie słyszałam, żebyśmy mieli narzucone modlitwy, ale ja zazwyczaj się modliłam rano i wieczorem, ale tak to jeszcze przed każdym posiłkiem i po każdym posiłku w podziękowaniu za jedzenie. No a poza tym jak jest czas na różaniec, to jeszcze różaniec.
W tej rundzie to ktoś inny miał podpaść naszemu jurorowi.
To mam pytanie do trójeczki.
Dobra, słucham.
Co mówi się na końcu mszy?
Na końcu mszy.
Tak.
3, 2, 1. Koniec rundy, proszę państwa. Teraz, Dudzio, zastanowisz się, naradzisz się ze mną na prywatnym kanale, a potem zdecydujesz, kim się pożegnamy. Zapraszam do konfesjonału. Dobra, słuchaj, kto ci najbardziej śmierdzi? Po krótkiej naradzie wróciliśmy do naszych graczy. Siemka, jesteśmy z powrotem, mamy werdykt. Dudzio zdecydował, że w tej rundzie, po tych 5 minutach, pożegnamy się z numerem 3.
Dobra, dzięki wielkie.
Chowam cię na razie, ale usłyszymy się na końcu i poznamy prawdę. No a teraz przed nami druga runda. Zwiększymy teraz liczbę minut do 6. Oddaję ci głos, pytaj o co chcesz.
Dobrze, pójdziemy sobie od końca. Czy pościłeś kiedyś przez cały miesiąc?
W sensie, że przez cały post 40-dniowy, czy przez miesiąc?
Przez cały miesiąc.
Nie, to nie miałem takiej sytuacji.
Dobra, szósteczka.
Nie wydaje mi się, że raczej nie. Zależy, czy kaca mam.
<laughs> Dobrze, przejdźmy dalej. Piąteczka.
No to tak, jak najbardziej. Zawsze jak jest właśnie wypada Wielki Post, staram się utrzymać właśnie tych trzech posiłków, dwóch lekkich, jednego dosyta i bez mięsa w piątki. No staram się tego trzymać.
Dobrze, czwórka.
Post to nie jest tylko niejedzenie, ale też na przykład ja pościłam w sposób, że przestawałam na przykład palić albo przestawałam korzystać z social mediów właśnie na czas Wielkiego Postu.
Dobrze, dwójeczka.
Całego miesiąca nie, ale odnośnie jedzenia, no to staram się utrzymywać w czasie Wielkiego Postu takie 3 dni postne. Poniedziałek, środa i piątek.
Dobrze, jedynka.
Raz w okresie Wielkiego Postu, to było chyba 6 lat temu. U mnie w kościele było coś takiego, że można było się zapisać jeden dzień postu o chlebie i wodzie i właśnie się zapisałam.
Bardzo ładnie. Kurde, jesteście naprawdę dobrzy.
Jeszcze masz 3 minutki.
3 minutki. Mhm.
Teraz Dudzio miał sobie urządzić taki quiz wiedzowy. Zobaczmy, czy nasza czwórka się czymś nie wkopie.
Teraz piąteczka. Jakie są 3 dni Triduum Paschalnego?
To jest, człowieku, tak, zaczyna się Wielki Czwartek wieczorem i kończy się Wielką Sobotę rano.
Dobrze. Szósteczka. Pytanie może podchwytliwe.
Tak, słucham.
Jakie były imiona pierwszych ludzi według Biblii?
Ewa i... O kurde, byłem ministrantem, a nie pamiętam. No wiem, że Ewa na pewno.
No, <laughs> dobrze, to może cię uratuję jeszcze pytaniem bonusowym. Czy Jezus był prorokiem?
Tak.
Dobrze, to ciebie zostawię, a zapytam się jedyneczki. Jaki kolor mają szaty księdza w czasie Wielkiego Postu?
Fioletowy.
Dobrze.
Ja tylko podpowiem. Nie mówim, że dobrze, to możesz zapytać następną osobę, czy dobrze. Wtedy masz potwierdzone dwie osoby.
Ja niekoniecznie mówię prawdę.
Aha, dobrze, okej, już rozumiem.
Piąteczko, co to jest Ramadan?
Ramadan? To nie jest chyba chrześcijaństwo nic. Nie wiem, co to jest.
Okej, a czy ktoś wie, co to jest Ramadan?
No to to jest właśnie W islamie. Tak jak u nas jest Wielki Post, no to to jest u nich przed tymi świętami.
Dobra, jesteśmy po czasie. Dokładnie w tej chwili skończyło się 6 minut, także teraz Dudzio, przed tobą kolejna decyzja. Idziemy się naradzić, zaraz wracamy.
Ja sobie zapisałem taką listę, kto jest według mnie w miarę safe, a kto według mnie już powinien odpaść. Mógłbym dwie osoby wyrzucić w tym momencie.
<laughs> Niestety tylko jedno możesz teraz.
Szóstka palnął o tym imionach.
Przepraszam, to było podchwytliwe, ale to chodziło o Adama, tak?
Tak, Adam i Ewa, a w Koranie jest Adam i Hawa. To, że wiedział Ewa, fajnie, ale to, że Adam nie wiedział...
No możliwe, że stres, nie?
Ale dwójeczkę jeszcze mam, że jest też do ten... A czwórkę, piątkę muszę dopytać, bo kurde, ich jakoś omijam.
Wróciliśmy do graczy, przekazać im, kto teraz odpadnie. Mam decyzję naszego jurora. No i proszę państwa, musimy się pożegnać teraz z numerem 6.
Dziękuję, idę na piwko.
Nie idź na piwko, bo jeszcze się usłyszymy na końcu.
Piwka nie można.
<laughs>
No i odpadłem, no i wygrałem w skrócie. Ale czy jako jester coś jeszcze mogę robić? Zapytacie mnie?
Państwa, jesteśmy z powrotem i mam werdykt. Werdykt jest taki, że pożegnamy się teraz z numerem 2.
O!
O.
O.
Zobaczymy się na końcu i poznamy prawdę. A tymczasem my mamy teraz 8 minut na stoperze. Dudzio, to jest twój czas. <laughs> Co to było? Nie klikajcie soundboardów. Dobra, czas leci. Radę to mam do przekazania głównie Dudziowi ważną informację. Małą podpowiedź, jedyną jaką dostaniesz ode mnie, ale myślę, że istotną, zważywszy na to, że jesteśmy już teraz w półfinale. Osoba, która jest naszym agentem, została muzułmaninem w 2024 roku.
O szkur!
Z tą informacją rób co chcesz, idziemy się naradzić, zaraz się z kimś pożegnamy. Ale podkręcona piłka teraz, co?
Właśnie w tym momencie wyeliminowałeś mi 90% pytań.
<laughs> Będziesz musiał chyba po vibe'ie trochę teraz lecieć.
Powiem tak, dalej siódemka jest dla mnie safe. Jego odpowiedzi są w miarę szczegółowe. Jedynka czasem coś palnie, ale jakby to była katoliczka, ale może niekoniecznie idealna. Piątka, nie wiem. Szkoda, że tak mało mamy czasu, bo jakbyś dał jeszcze z 3 minuty, to bym się chyba w piątki zapytał o jeden powód, żebym go nie wyeliminował.
Dobra, proszę państwa, mam decyzję, Dudzia. Wiemy, kto odpadnie w tej rundzie.
Spoko, ale nikt nie pytał.
<laughs>
<laughs>
No dobra, soundboard soundboardem, ale proszę państwa, musimy się z kimś pożegnać. No i pożegnamy się w tej rundzie z osobą z numerem 4.
Do widzenia.
Słuchajcie, pokażę wam teraz coś. Pokażę wam was, wasze kamerki. Ponieważ Dudzio przed chwilą trafił naszego ukrytego agenta. To czwóreczka. Także gratulacje, udało ci
Dziękuję wam bardzo za oglądanie. Linki macie do oryginału, jak i do wszystkich w opisie. I co ja wam mogę powiedzieć? Subskrybujcie kanał, bo
Błogosławieni miłosierni, albowiem oni miłosierdzia dostąpią. Błogosławieni miłosierni, albowiem oni miłosierdzia dostąpią.